Dzień dobry. Kolejny odcinek przygód związanych z ruchem obrotowym bryły sztywnej to taki mały incydent zwany pracą i mocą w ruchu obrotowym. Zagadnienie, o którym się często nie mówi, a jednak ono występuje i należy mieć świadomość jego istnienia. Wyobraźmy sobie, moi drodzy, ruch po okręgu ośrodku w punkcie O i promieniu R. Czyli mamy jakieś ciało w punkcie pierwszym i teraz oto pokonuje ono pod wpływem przyłożonej siły F łuk z punktu pierwszego, powiedzmy, do punktu drugiego na tym okręgu. O. No i teraz tak, czyli długość łuku od punktu pierwszego do punktu drugiego i jednocześnie tutaj kąt alfa, to ciało o masie m pokonuje w jakimś tam czasie t. My wiemy dodatkowo, że długość tego łuku no to jest kąt razy promień. To, co wiemy z wcześniejszego kursu fizyki, to to, że praca to jest siła działająca na jakimś tam dystansie S, a moc to jest stosunek wykonanej pracy do czasu trwania jej wykonywania. Biorąc pod uwagę to, co się nauczyliśmy na poprzednich zajęciach, czyli moment siły, który jest równy siła razy ramię, dostajemy, no to tak, praca, no to jest co? Ano siła na dystansie S, czyli to jest siła, a S to jest alfa razy R. Ale że siła razy ramię to jest moment siły, wobec tego możemy zapisać, że praca to jest moment siły razy alfa. No i sprawa pracy w ruchu obrotowym załatwiona. No dobra, co z mocą? No tak, moc no to jest praca do czasu, a praca no to moment siły razy kąt do czasu. Ale pamiętamy, że alfa to jest równe omega razy t. No to jeżeli tak, no to dostaniemy Moc to jest równe omega razy T przez T, no i jeszcze moment siły. Czas z czasem poleci i zostanie, że moc no to jest moment siły razy omega. I sprawę mocy mamy załatwioną. Niech moc będzie z Tobą. No to rozwiążmy sobie jakieś zadanie. Tak. Obliczyć siłę, z jaką zęby koła zębatego, siłę, z jaką zęby koła zębatego o średnicy 100 mm zakotwiczonego na wale silnika elektrycznego o mocy 5 kW, wykonującego 1410 obrotów na minutę, 1400, oddziałującego na zęby współpracującego z nim koła zębatego jakiegoś tam innego. No to popatrzmy, no mamy tak, silnik, jego stojan cały, o, bach, tu jakiś wał i na tym wale mamy koło zębate. To koło zębate ma średnicę D. No i tak, i teraz do tego koła zębatego przyłożono jest jakieś tam inne koło. Tak, jakieś tam. O, ono się tam gdzieś tam obraca, ale to silnik tutaj jest tutaj sprawczym. I teraz siła, z jaką oddziałują te zęby na siebie, no to wynosi F. Moc tego silnika wynosi P. No to ponieważ mamy średnicę, no to promień, no to jest D drugich, czyli moment siły tu występujący, no to jest siła razy D drugich. Nauczyliśmy się już, że moc, no to jest moment siły razy prędkość kątowa, a prędkość kątowa, pamiętamy z wcześniejszych zajęć, to jest 2πf, czyli dostajemy ostatecznie, że P jest równe, tak, moment siły, czyli F razy D drugich razy 2π F. No to z tego tak, dwójka z dwójką poleci, przekształcimy i wyznaczymy sobie z tego równania siłę, czyli F będziemy mieli P. Tak, popatrzmy, co my to będziemy mieli. No, przepiszmy sobie to ładnie, żeby nam to... Tak, P jest równe F razy D razy Pi razy F. Czyli z tego F to będzie równe P dzielone przez D razy Pi i razy F. No a tu nie mamy, moi drodzy, częstotliwości. Ale skoro wiemy, że jest 1410 obrotów na minutę, no to mamy 1410, minuta to jest 60 sekund, no to nam wyjdzie 23,5 Hz i mamy F. No dobrze, czyli wstawiamy sobie moc 5 kW, czyli 5000 W, dzielone przez D 100 mm to jest 10 cm, czyli to jest 1/10 metra, Pi to jest 3,14, no i F 23,5 Hz. Czyli dostaniemy 677,5 Newtona. No i tyle, jeżeli chodzi o pracę i moc. Ciekawe zadanie, sporo się tu wydarzyło, ale nie najwięcej. Dziękuję za uwagę.